Granaty dymne, strzelanina, walki wręcz na terenie sieradzkiej jednostki wojskowej. To część obchodów święta 15. Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia. W październiku 1935 roku do Sieradza przybył 31. Pułk Strzelców Kaniowskich. Od tamtej pory nieprzerwanie wojsko stacjonuje w mieście. Dziś 15. Sieradzka Brygada Wsparcia Dowodzenia jest najnowocześniejszą jednostką łącznościową w Polsce.
Opieramy się na informatyce i w tym kierunku idzie rozwój armii, zarówno w Polsce, jak i na zewnątrz. I przygotowanie żołnierzy naszych profesjonalne do tych działań spełnia nasze wymagania.
Ten rok przyniósł dużo zmian w sieradzkiej jednostce. Już wkrótce powołany zostanie nowy dowódca. Żołnierze mieli też do wykonania sporo trudnych zadań. Dlatego podczas uroczystego apelu z okazji Święta Brygady najlepsi zostali odznaczeni.
Mieliśmy ostatnio ćwiczenia, trzy ćwiczenia ważne, wizyty przełożonych, którzy wysoko nas ocenili za to, co żołnierze robią. Ostatnio w sobotę wrócił pododdział z Warszawy, który zabezpieczał ćwiczenia.
Sieradzkich żołnierzy w listopadzie czekają jeszcze ćwiczenia kończące zgrywanie batalionu, czyli największego modułu szkoleniowego w polskiej armii. O tym, jak są przygotowani, można się było przekonać podczas specjalnych pokazów walki wręcz. Najmłodsi goście z otwartymi ustami obserwowali odbijanie zakładnika.
A chłopaki, chcielibyście być żołnierzami?
Tak!
A dlaczego?
Jest fajnie.
No jest fajnie, strzelają!
Można sobie postrzelać z karabinów.
Granatami!
Fajne są.
Ale chyba się trzeba dużo uczyć, co?
Odkładać miny.
Trochę.
No, trzeba się uczyć.
I trzeba być dobrym z WF-u.
Nie bałaś się?
Nie. Czego? Tylko śmierdziało.
Dzieci szybko przyswoiły sobie podstawowe techniki walki, choć na szczęście to tylko zabawa. Wśród starszych chłopców zdania są już podzielone. Jedni chcą do wojska, inni nie.
Myślę, że to nie jest dla mnie, ale pokaz bardzo ciekawy.
Ogólnie podoba mi się taktyka, zajęcie wojska, interwencje na misjach wojskowych, pomocach w innych krajach, no i po prostu, nie wiem, mój ojciec jest żołnierzem, mój brat, no i po prostu rodzinie każdy idzie do wojska, więc też chciałbym zostać.
Najważniejsze jest pokazanie młodym ludziom, na czym polega służba w wojsku. Dzięki temu będą wiedzieli, że czasem jest niebezpiecznie. Nawet jeśli na co dzień łącznościowcy zajmują się technicznym zabezpieczeniem pola walki.